11 tom, 23 kwietnia 1912. Miłość, którą Jezus nas kocha, znajduje się we wszystkim, zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz nas. Jezus pragnie doskonałego odwzajemnienia swojej miłości. Dopuszcza nawet grzech, aby bardziej zmusić nas do miłowania Go. Kiedy znajdowałam się w swoim zwyczajowym stanie, przyszedł na chwilę błogosławiony Jezus i powiedział do mnie: Córko moja, czasami dopuszczam grzech w jakiejś kochającej mnie duszy, aby mocniej ją do siebie przycisnąć i zmusić do czynienia większych rzeczy dla mojej chwały. Ponieważ im więcej jej daję, dopuszczając grzech, aby bardziej się wzruszyć z powodu jej nędzy i bardziej ją pokochać oraz napełnić moimi charyzmatami, tym więcej zmuszam ją do czynienia wielkich rzeczy dla mnie. Jest to nadmiar mojej miłości. Córko moja, moja miłość do stworzenia jest wielka. Czy widzisz, jak światło słońca zalewa ziemię? Gdybyś mogła zrobić z tego światła wiele atomów, to w tych atomach światła usłyszałabyś mój melodyjny głos, a atomy te powtarzałyby do ciebie jeden po drugim. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Tak iż nie dałyby ci czasu na zliczenie tego. Byłabyś zatopiona w miłości. I rzeczywiście mówię ci, kocham cię, kocham cię w świetle, które wypełnia twoje oko. Kocham cię w powietrzu, którym oddychasz. Kocham cię w szumie wiatru, który dmie w twoje uszy. Kocham cię w cieple i zimnie, które odczuwasz. Kocham cię we krwi, która płynie w twoich żyłach. Kocham cię, mówi ci bicie mojego serca w biciu twojego serca. Powtarzam ci, kocham cię w każdej myśli twojego umysłu. Kocham cię w każdym działaniu twoich rąk. Kocham cię w każdym kroku twoich stóp.
Kocham Cię w każdym słowie, ponieważ we wszystkim, co zachodzi wewnątrz i na zewnątrz Ciebie, współdziała mój akt miłości do Ciebie. Tak więc jedno moje kocham Cię nie czeka na drugie. A ile jest Twoich kocham Cię dla mnie? Byłam zmieszana. Poczułam się ogłuszona wewnątrz i na zewnątrz, a powtarzające się kocham Cię mojego słodkiego Jezusa rozbrzmiewały jak wiele potężnych chórów. Moich kocham Cię było tak mało i były tak ograniczone, że powiedziałam: O mój ukochany Jezu, kto kiedykolwiek będzie mógł Ci stawić czoło? Wydaje się jednak, że z tego, co doświadczyłam, nie powiedziałam nic o tym, co Jezus dał mi do zrozumienia. Następnie dodał: Wola Boża, prawdziwa świętość, polega na czynieniu mojej woli i uporządkowaniu wszystkich rzeczy we mnie. Tak jak ja wszystko utrzymuję w porządku dla stworzenia, tak też stworzenie powinno uporządkować wszystko dla mnie i we mnie. Moja wola sprawia, że wszystko jest uporządkowane. Fiat.